Cześć wszystkim, jestem ajlonka. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją bezspoilerową filmu Together. Jest to horror, chociaż dla mnie bardziej body horror w połączeniu z komedią i romansem, a mówiąc ściślej romansem toksycznym. I ja oglądając ten film byłam ciekawa, jak reżyser wpadł na pomysł tego filmu i się zastanawiałam, że może był świadkiem tego, jak para się jakaś tak całowała, że miało się wrażenie, jakby się mieli zjeść, albo na przykład był świadkiem tego, że jakaś para wydawała się tak nierozłączna, że zdawało się, że byli jednym organizmem i tak się narodził ten pomysł. W każdym razie muszę posłuchać sobie jakichś wywiadów z reżyserem, bo bardzo chcę się dowiedzieć, co go zainspirowało do stworzenia tego filmu. Mówiąc trochę o fabule, film opowiada o parze, dwójce młodych ludzi, którzy decydują się zacząć nowy rozdział w swoim życiu i decydują się na przeprowadzkę do nowego domu pośród lasu. Okazuje się, że poprzednimi lokatorami tego domu była inna młoda para, która zaginęła. No i po przeprowadzce Millie od razu dostaje posadę w pobliskiej szkole jako nauczycielka. Z kolei Tim jest niespełnioną gwiazdą rocka i całe dnie spędza grając na gitarze i ucząc się na pamięć tekstów. Pewnego dnia Millie i Tim wybierają się na wycieczkę do lasu i tam po pewnych zdarzeniach nagle ich ciała zaczynają się sklejać, a to dlaczego ich ciała się sklejają jest to tajemnica, którą będą chcieli odkryć. Jest to film, który porusza temat toksycznych związków. Ja jak poznałam Millie oraz Tima, to od razu sobie zadałam pytanie, dlaczego oni w ogóle są razem, mimo że na pierwszy rzut oka wydaje się, że są idealną, kochającą się, dopełniającą się parą, to później szybko się przekonujemy, że tak naprawdę są ze sobą bardzo nieszczęśliwi, ale odczuwają strach przed odrzuceniem i samotnością, nie pamiętają też, jak wyglądało ich życie bez związku. Od razu też widzimy, że ich kłótnie są mocno toksyczne, a niektóre ich odzywki względem siebie są tak mocne, że aż czasem ściągają powietrze i ja na pewno w takiej relacji nie mogłabym być. Dziewczyna wydaje się być niespełniona z Timem, z kolei chłopak jest mocno niedojrzały, pogubiony, nie wie za bardzo, co ma ze sobą zrobić, ma mnóstwo wątpliwości, strach przed zaangażowaniem i mówi też, że z Millie czuje się jak w klatce i że czuje się mocno ograniczany, chociaż tak naprawdę moim zdaniem mocno nie docenia tej dziewczyny i tego, co ona dla niego robi, ponieważ ona go utrzymuje, wszędzie go wozi, tak naprawdę tylko dzięki niej ma taką możliwość, że codziennie może stuprocentowo zajmować się tylko swoją pasją, czyli graniem na gitarze i układaniem tekstów.
Since the move, Tim and I haven't been on the same page.
I szczerze mnie film pozytywnie zaskoczył. Uważam, że jest coś takiego nowego i oryginalnego, bo ja nigdy nie widziałam filmu, w którym byłby temat sklejania ciał. Jak wy znacie takie filmy podobne, to możecie dać znać w komentarzach. Bardzo podobał mi się też wątek odkrywania tej całej tajemnicy związanej z tym sklejaniem się ciał. I ja w ogóle też bardzo lubię w filmach to, gdy bohaterowie przeszukują internet i nagle dokonują jakiegoś takiego szokującego lub tajemniczego odkrycia. Nie wiem, czemu zawsze mnie to przeraża, zawsze to na mnie działa. I jeżeli wy też lubicie taki wątek, to polecam wam obejrzeć film Missing. Jest to thriller, który opowiada o tym, jak mama pewnej dziewczyny wyjeżdża z nowo poznanym facetem na wakacje, jej córka zostaje sama w domu i nagle mama nie pojawia się na umówioną godzinę na lotnisku, bo córka miała ich odebrać. No i córka stara się dowiedzieć, co się stało z mamą, która nie daje żadnego kontaktu. To, co jest ciekawe, to my całą akcję w tym filmie obserwujemy przez kamerę w telefonie albo w laptopie, generalnie przez te wszystkie możliwe urządzenia. Widzimy też dokładnie, co wpisuje w wyszukiwarkę, jak ktoś do niej napisał, to też to widzimy, co napisał i tak dalej. Tam jest bardzo dużo zwrotów akcji, takiego napięcia i ten film mi się naprawdę spodobał, przyprawił mnie o gęsią skórkę. Ale wracając do filmu Together, podobało mi się bardzo to, że ten film budował taką atmosferę straszną, nie przez jumpscary, tylko właśnie przez muzykę, ujęcia, całą tą fabułę. Bardzo mi się to podobało. W tym filmie może było ze dwa jumpscary, ale one akurat moim zdaniem były bardzo dobrze zrobione i w dobrych momentach. Także to jak dla mnie już na duży plus, bo ja nienawidzę tego, gdy twórcy filmów budują napięcie tylko tanimi jumpscarami i jakby to, kiedy te jumpscary będą są oczywiste, bardzo tego nie lubię, także się cieszę, że w tym filmie tak nie było, przynajmniej w moim odczuciu. Moje ulubione sceny w tym filmie, takie bardziej przerażające, to jest sen Tima oraz scena w jaskini. Uważam, że bardzo fajne sceny i też takie pomysłowe, szczególnie ta w jaskini. I ogólnie mam wrażenie, że na tym filmie więcej się śmiałam niż tak naprawdę bałam. Może wpływ na to miały filmy, które widziałam ostatnio, po prostu horrory, które widziałam ostatnio, mnie tak trochę zahartowały, przez co film bardziej mnie bawił niż straszył, ale w każdym razie dobrze się bawiłam. To, co było dla mnie bardzo dziwne w tym filmie, to scena w toalecie szkolnej, że w ogóle Millie się na to zgodziła, szczególnie, że ona jeszcze wtedy chyba nie była tak psychicznie pod wpływem tego czaru i nie czuła jeszcze takiego, wiecie, przyciągania. To, co mnie rozbawiło w tym filmie, to jego przewidywalność. Nie trudno było zgadnąć, co będzie dalej albo jak się ten film skończy, ale szczerze nie przeszkadzało mi to w odbiorze tego filmu i w tym, żeby się dobrze na tym filmie bawić. Też nie ukrywam, że mocno z dystansem podchodziłam do tego filmu i to, co mnie też bawiło, to najbardziej stereotypowe decyzje, jakie podejmowali ci bohaterowie czasem, takie po prostu jakieś głupie, jak na przykład scena w jaskini albo po prostu jak ta kobieta szła w głąb czyjegoś mieszkania.
I think something's happening to us.
Listen to me.
I mówiąc o bardziej obrzydliwych scenach, czyli związanych z cielesnością i tym sklejeniem, które są nieoderwalne od body horroru, to szczerze jak dla mnie nie było za dużo tych scen. Zwiastun zasugerował mi, że będzie ich znacznie więcej, tych scen jakiegoś takiego, wiecie, obrzydliwego rozdzielania, czy takich właśnie makabrycznych. A moim zdaniem było ich kilka i nie były też one jakieś takie ekstremalne, ale moim zdaniem to, że ja to tak odbieram, to duży wpływ ma na to, że ja widziałam Substancję i Brzydką Siostrę, które dla mnie były naprawdę odjechane i te sceny z tych dwóch body horrorów mi się śniły po nocach, miałam koszmary przez miesiące, albo nie wiem, jak mi się nagle w jakimś randomowym momencie przypomniał moment Substancji lub Brzydkiej Siostry, to nagle na przykład odechciewało mi się jeść. Także uważam, że Together jest bardziej delikatny <laughs> pod tym kątem, mówiąc o body horrorze, ale nadal jest to body horror, więc takie sceny są, żeby nie było, że nie mówiłam. Podsumowując, mnie się film podobał, naprawdę dobrze się bawiłam i się wciągnęłam w całą tą historię. Uważam, że w tym filmie jest więcej komedii niż horroru, ale nadal są takie momenty grozy, które mi się naprawdę podobały. Uważam, że mogłoby być trochę mocniej i straszniej, może też mógłby być jakiś taki większy twist, żeby był ten film mniej przewidywalny. Gra aktorska też była dobra, moim zdaniem. Moja pierwsza myśl po tym filmie to była taka, że ktoś musi mieć nieźle narobione w głowie, żeby coś takiego wymyśleć, oczywiście w pozytywnym sensie.
Ja bym ten film oceniła na 7 na 10, coś takiego. I czy to dobry film na pierwszą randkę? Ja uważam, że niekoniecznie, przynajmniej ja na pewno tego filmu bym nie polecała na pierwszą randkę, nie bym tego filmu nie wybrała osobiście, gdybym szła na pierwszą randkę. Uważam, że tak, no nie wiadomo na początku, jakie osoba ma preferencje albo jaki ma dystans i mogłaby ten film wziąć, wiecie, za bardzo do siebie i na przykład półśmiechem mówiąc, obawiałaby się tego sklejenia z nowo poznaną osobą czy coś w tym stylu. Ale jak się już dłużej znacie, lubicie body horrory, macie dystans do takich spraw i tak dalej, no to uważam, że czemu nie? Może was ten film rozśmieszy, przynajmniej mnie film rozśmieszył, a historia mnie wciągnęła. No, koniecznie dajcie znać, czy wy się wybieracie na ten film do kina, a jak już obejrzeliście, to podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzu, ja na wszystkie odpisuję w miarę możliwości. Możecie też napisać, na jaką premierę kinową najbardziej czekacie. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się spodoba i widzimy się do kolejnej recenzji. Cześć!